Cześć Panny, witam Was w horoskopie na październik dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczmy, jakie będą niespodzianki w tym miesiącu dla Was, przed czym karty Was będą ostrzegać, co będą radzić, jak praca, relacje. No i zacznijmy od tematu przewodniego miesiąca, czyli wyzwania, słońce. Słońce mówi o odpoczynku, relaksie, o tym, że niektórzy z Was powinni udać się na urlop, inni powinni odpocząć, dać sobie trochę wytchnienia, ale też skupić się na swoich, na swoich jakichś takich pasjach lub tym, co lubicie robić. Więc gdzieś tutaj relaks. Dla innych może słońce oznaczać jakieś wyzwania w, w sensie rozmów, ale rozmów szczerych, klarownych, jasnych, gdzie nie ma nic do ukrycia. Dla innych osób, no, słońce przynosi wyzwania, ale takie bardzo optymistyczne. Może chodzi o to, byście sobie sprawili coś przyjemnego, byście dla siebie zrobili coś przyjemnego. Może chodzić o na przykład więcej czasu poświęcen-, poświęconego dzieciom, na przykład rodzinie, najbliższym, ale sobie oczywiście również nie można zapominać tutaj o swoich przyjemnościach. Słońce ogólnie może mówić dla kogoś o jakichś um, na przykład awansach, może mówić o jakichś pozytywnych aspektach. Coś dobrego się wydarza. No więc na wyzwaniu macie całkiem, no jedną z lepszych kart, jak nie najlepszych w ogóle w tarocie, więc faktycznie no jest się z czego cieszyć, że pojawiają się jakieś takie kwestie. Karty chcą, byście o siebie zadbali, byście o sobie pomyśleli w tym miesiącu. E, oczywiście dla kogoś wyzwaniem może być ciąża albo jakieś sprawy dotyczące właśnie dzieci, rodziny, najbliższych. E, no dobrze, zobaczmy, o czym wy myślicie. O rodzinie, dziesiątka monet, dziesiątka kielichów, przepraszam. E, tutaj myślicie o jakimś miłym spędzeniu czasu, być może właśnie o jakimś relaksie, a może po prostu o jakimś wyjeździe wspólnym. E, może chodzić o taki czas spędzony razem z rodziną, z najbliższymi, a może po prostu z partnerem, e, jakiś może romantyczny wieczór. Więc gdzieś tu w październiku będziecie skupiać się na sprawach rodzinnych. Może chodzić oczywiście o jakieś, o jakieś być może imprezy okolicznościowe w doborowym towarzystwie, ale takim, które wy szanujecie, lubicie, w którym po prostu jest wam dobrze. I tutaj może chodzić o rodzinę, może chodzić o najbliższych przyjaciół, których traktujecie jak rodzinę, więc gdzieś tutaj się to pojawia. Myślicie o jakimś być może, no na przykład jakimś wyjeździe, nawet na kilka dni gdzieś, ale chodzi o to towarzystwo, o tych najbliższych. Więc tutaj chodzić może też o poprawę kontaktów na przykład, relacji z rodziną, najbliższymi właśnie, z dziećmi, z partnerem, w rodzinie, więc no, dużo takich kwestii właśnie. Zobaczmy w takim układzie, co się wydarzy w tym miesiącu, czyli w październiku. O, Królowa Buław.
Królowa Buław może mówić o kimś z żywiołu ognia. Baran, lew, strzelec. Królowa Buław może oznaczać kogoś, bardziej kobietę, bardzo mm, może nie tyle wpływowego, ale kogoś, kto, yy, powiem tak, co się wydarzy, może mieć miejsce jakaś rozmowa na przykład zawodowa, czyli z szefową lub z kimś decydującym, z jakimś kierownikiem, kierowniczką bardziej, tak, bardziej kobietą, choć jest to czytanie ogólne. W każdym bądź razie, no, z kimś na stanowisku. Może też być kwestia tego, że będziecie się zastanawiać nad własną działalnością i tutaj też będziecie chcieli działać, rządzić. Będziecie chcieli po prostu no, stworzyć jakąś firmę na przykład swoją. Ale Królowa Buław może mówić o tym, że niektórzy z Was postanowią się sami zmienić. W sensie takim, że na przykład właśnie tu mówiłam o tym, że dobrze by było pomyśleć o sobie, zrobić sobie jakieś miłe gesty w kierunku swoim i tu faktycznie się to pojawia. Królowa Buław może sugerować właśnie energię, kiedy coś sobie poprawiamy, kiedy idziemy do fryzjera, więc tutaj mogą się wydarzyć takie miłe, miłe gesty, miłe momenty, kiedy po prostu dbacie o siebie, coś sobie kupujecie, idziecie do kosmetyczki, no więc myślicie o swoim ładnym wyglądzie, żeby ładnie wyglądać, żeby błyszczeć, żeby no tutaj taki być też tak trochę z pazurem, bym powiedziała. Dla innych panien może być tak, że co się może wydarzyć? Dlatego tutaj karty wskazują, że warto zainteresować się w tym miesiącu rodziną i najbliższymi i poświęcić im czas, bo Królowa Buław może oznaczać kobietę, która no, zakrada się do waszego życia i jest tą trzecią, czyli romans. Więc tutaj karty sugerują właśnie dlatego, no, dlatego pokazują tą rodzinę, tak? Bo mm, Królowa Buław może oznaczać po prostu no, jakąś osobę, która będzie chciała wpłynąć na wasze życie, czyli, no, czyli po prostu tą trzecią osobę, tak, w relacji, czyli o jedną za dużo. E, więc tutaj też się pokazuje jakiś flirt, romans z kimś, więc tutaj również na to trzeba zwrócić uwagę. Zobaczmy w takim układzie coś miłego, czyli niespodzianki. Dziesiątka mieczy jako niespodzianka. Dziesiątka mieczy e, sugeruje jakieś zakończenie. Mam wrażenie, że tutaj w tym miesiącu kończy się coś trudnego dla Was, coś ciężkiego, coś, co było problematyczne. Ktoś przestaje myśleć intensywnie o czymś, ktoś sobie coś wyjaśnia, ktoś jak gdyby ma czegoś dość i po prostu kończy to. I to będzie niespodzianka dla Was, że zakończycie trudne sprawy, zakończycie jakieś konflikty, zakończycie jakieś Po prostu problemy, które gdzieś tam Was otaczają. Ktoś przestanie myśleć o czymś. Może na przykład pójdzie na jakąś terapię i, i nie będzie myślał na przykład o jakichś negatywnych e, sytuacjach, które gdzieś tam go mocno męczą i dręczą. Tutaj ktoś być może, tak jak mówię, porozmawia o czymś szczerze i otwarcie e, i dzięki temu pozbędzie się jakiegoś problemu, bo też może być, że ktoś po prostu ma jakąś tam tajemnicę, e, nie mówicie o czymś i tutaj tak jakby ktoś się otwiera i, i po prostu no, opowiada szczerze o pewnych rzeczach, jak gdyby zrzuca z, no, no, jakiś tam kamień z serca, tak, spada. Więc gdzieś ta dziesiątka mieczy mówi o zażegnaniu jakichś problemów, jakichś mm, może nie tyle konfliktów, bo tu chodzi o Was, ale dziesiątka mieczy mówi o tym, że kończycie trudne, problematyczne sprawy jakieś. Może tu być jakaś szczera rozmowa, że po prostu coś, co Was męczyło od jakiegoś czasu, też w jakiś sposób rozmawiacie na ten temat i wyrzucacie to z siebie, jakieś obawy, jakieś lęki, więc tutaj pozby- pozbycie się tego wszystkiego, takich negatywności, problematyczności, powiedziałabym. A zobaczmy ostrzeżenia. Sąd ostateczny. Ostrzeżenia są przed jakimiś sprawami sądowymi, ale tutaj karty też mogą sugerować ostrzeżenie przed jakimś wybaczeniem, przebaczeniem komuś. Zastanówcie się, komu co wybaczacie, bo tutaj jednak jest to ostrzeżenie, więc może ktoś po prostu nie do końca szczerze coś chce wybaczyć, czy chce o czymś porozmawiać, czy coś wyjaśnić, bo no jednak sąd ostateczny mówi o takich kwestiach. Sąd ostateczny może mówić tutaj, ostrzegać przed właśnie wchodzeniem w takie kwestie, ja bym powiedziała, zby, bycie zbyt dobrym dla kogoś też. Przed tym karty ostrzegają, bo tu w rodzinie też mogą być jakieś takie kwestie, kiedy ktoś kogoś wykorzystuje, wy jesteście dobrzy, chcecie pomóc, chcecie dobrze komuś, tak? Gdzieś tutaj po prostu coś zrealizować, pomóc przy czymś, no a potem zostaniecie wykorzystani na przykład w jakiś sposób, więc gdzieś tutaj uwaga przed tą takim byciem dobrym, no i przed jakimś wyborem uwaga. Zastanówcie się, co wybieracie, kogo wybieracie. No i zobaczmy, co karty Wam radzą w październiku. No właśnie, cały czas ta rodzina się tu przewija. Skupić się na rodzinie. Czwórka buław mówi o budowaniu stabilnych fundamentów z rodziną najbliższymi. Mówi o tym, żeby bardziej e, zadbać o te więzy rodzinne najbliższych. Może mówić, radzić Wam na przykład no, zalegalizowanie jakiejś relacji, e, wprowadzenie się, zamieszkanie razem. E, tutaj e, zaręczyny może komuś sugerować karta, ale też takie zbudowanie, czy też polepszenie relacji rodzinnych z tymi najbliższymi, bo gdzieś tutaj mogą być te zaproszenia, więc żeby gdzieś iść, tak?
na jakieś zaproszenie rodzinne czy z przyjaciółmi, więc gdzieś tutaj te karty również mówią o tym. One mówią o tym, że żeby też pomyśleć o sobie, tak? O tej stabilizacji swojej, o swoim poczuciu bezpieczeństwa. Więc gdzieś ta rodzina cały czas Wam się przejawia w październiku, cały czas się pokazuje. To będzie dla Was najważniejsze. No dobrze, a zobaczmy, jak praca w takim układzie. A to ciekawe, królowa kielichów oraz król e, kielichów. Um, powiem tak, jeśli chodzi o pracę, to może być kwestia taka, że nie będziecie się dogadywać z kimś. Jednak te dwie karty są odwrócone do siebie, więc um, mogą sugerować, że tak jakby dwie osoby na stanowiskach jakichś się nie dogadywały. Więc w pracy mogą być jakieś poróżnienia się, na przykład osób właśnie na wyższych stanowiskach. Może tu być niedogadywanie się, na przykład z szefem czy szefową. Może być to, że ktoś działa, może nie tyle na szkodę firmy, ale po prostu nie słuchają się ludzie, czyli nie ma tutaj takiej współpracy, nie ma harmonii między ludźmi, nie ma dogadywania się, nie ma takich, takiego doradztwa. Jest właśnie wręcz odwrotnie, jest taki brak kontaktu, ktoś z kimś nie rozmawia, bo na przykład ma o coś żal, ktoś z kimś się skłócił. Więc gdzieś tutaj te karty pokazują Wam cały czas, że trzeba zadbać o te relacje, tak? To słońce, mówiłam o otwartości, szczerości, o, o rozmowach. Tu może być coś niewyjaśnionego, jakiś konflikt być może wcześniej był, może po prostu ktoś się z kimś skłócił w pracy, są jakieś nieporozumienia, może warto by było je powyjaśniać. Dlatego, żeby ta sytuacja w pracy się ustabilizowała, żebyście wy mieli też poczucie takiej stabilizacji, żebyście mieli wsparcie w tej pracy, w tych ludziach, z którymi pracujecie, czy nawet wsparcie szefa, więc tutaj może warto po prostu porozmawiać, dogadać się, bo tu widać, że no nie ma współpracy, tu ktoś się nie dogaduje, tutaj nie ma jakichś wspólnych planów, tutaj każdy ma jakby odrębny mm, jakiś, no nie ma tej współpracy. Każdy dba o swoje interesy i, i nie ma w ogóle współpracy. Tak jak mówię, tu może być nawet brak jakichś rozmów, brak jakichś wspólnych planów, więc tu każdy robi w swoją stronę, każdy robi co chce, o tak bym powiedziała. Więc gdzieś tutaj brakuje takiej harmonii, tego dogadania się albo kogoś, kto by po prostu to jakoś uporządkował, więc gdzieś tutaj po prostu no, o to by trzeba zadbać. Natomiast o te relacje międzyludzkie, o tak bym powiedziała. I tutaj też no, dużo się przejawia właśnie e, kwestii rodzinnych, ale też kwestii właśnie e, e, przyjaciół, mówiłam, rozmów, towarzystwa, więc no tutaj by trzeba zadbać o to. Natomiast jeśli chodzi o osoby, które szukają pracy, mogą być rozmowy kwalifikacyjne, możecie chodzić na te rozmowy, ale tutaj też no, nie będzie tego wspólnego dialogu. Nie będzie zrozumienia, nie będzie mm, takiego, no nie będziecie zachwyceni po tych rozmowach, mam wrażenie. Nawet jeśli ktoś by Wam chciał, wychodził z jakimiś możliwościami, okazjami, ktoś by chciał Wam dać jakąś pracę, to Wam się to nie spodoba. To nie będzie tutaj tak mm, harmonijnie, więc no, będą jakieś niedomówienia. A zobaczmy jak relacje. Diabeł i król monet. No, jeśli chodzi o relacje, to powiedziałabym, by też uważać, z tego względu, że pokazuje się nam diabeł, czyli powielają się rzeczy, które mówiłam wcześniej, bo diabeł może oznaczać romans, ale może oznaczać kogoś, kto manipuluje, może oznaczać kogoś toksycznego w relacji, na przykład lub w rodzinie. I to może być ktoś, kto wpływa na pieniądze, na budżet domowy. To może być ktoś, kto po prostu oszukuje drugą osobę, na przykład na pieniądze. To może być tak, że na przykład tylko jedna ze stron, czyli partner, partner lub partnerka, na przykład dba o sprawy domowe, o budżet, a druga strona się nie dokłada. Nie ma tutaj też tej równowagi harmonii. Diabeł myśli tylko o sobie. Więc tutaj jeszcze król monet, więc tak jakby brak jakiejś stabilizacji lub jakiś problem finansowy może się pojawić. Może się pojawić jakieś zadłużenie na przykład w domu, więc no, może tak być, że ktoś kogoś wykorzystuje na pieniądze. Tak jak mówię, tutaj taka toksyczność się pokazuje. Może być tak, że ktoś ma jakiś problem z jakimiś nałogami i to może chodzić o hazard. Może chodzić o to, że ktoś wydaje więcej niż może. Tutaj może być też tak, że jeżeli byście mieli podpisywać jakieś na przykład kwestie nieruchomości, na przykład u notariusza, lub jeśli będą kwestie jakichś kredytów, no to ja bym tutaj uważała. W ogóle w październiku chyba nie wchodziłabym w takie rzeczy, bo no, diabeł mówi o jakichś komplikacjach, o tym, że możecie przepłacić za nieruchomość, o tym, że te kredyty, na przykład umowy nie będą jasno skonstruowane, że możecie po prostu no, wydać na siebie wyrok, którego będziecie potem żałować, po prostu podpiszecie coś, czego będziecie żałować. Bardzo dokładnie by trzeba było czytać tutaj wszystkie umowy, wszystkie zapisy, paragrafy, które są w tych umowach, więc tutaj no, na to zwróćcie uwagę, jeśli faktycznie w coś wchodzicie, nie inwestujcie. Chyba że naprawdę już uprzecie się, inwestujecie, to naprawdę miejcie mm, tego świadomość, że możecie stracić. Bo tak jak mówię, no diabeł to jest wchodzenie w pakt z kimś, kto, hmm, kto myśli tylko o swoich interesach. Mm, on się nie martwi o was, o to, czy wy będziecie mieć pieniądze, czy wam się uda tutaj coś zachować. Nie, on myśli tylko o sobie, jak on ma zarobić. I, i tutaj jest tylko to jednostronne. Dlatego uwaga, tym bardziej, że jest tu król monet, więc mówię, no tutaj cały czas te pieniądze mogą się przewijać i tu mogą być jakieś no machlojki z tym pieniędzmi robione, więc tu uwaga, po prostu w, czy w partnerstwie, czy w rodzinie ktoś może was namawiać na przykład na inwestowanie, a wy o tym nie macie pojęcia, więc Raczej skupcie się na kursie, szkoleniu na przykład, albo zdobyciu jakiejś rzetelnej wiedzy w tym temacie, zanim zainwestujecie swoje ciężko zarobione pieniądze w coś, o czym nie macie pojęcia, a w coś, w to, w coś, w co ktoś Was może chcieć wciągnąć. Więc tutaj przy tym diable uwaga na takie rzeczy. Romanse, powiedziałabym, które mogą zburzyć spokój domowy. Więc też uwaga na takie kwestie. W ogóle jakieś inne nałogi, jeśli by się miały pojawić. Na toksycznych ludzi uwaga, tak jak mówię, na jakieś namawianie, na inwestowanie pieniędzy, czy w ogóle na jakieś zakupy, jakiejś nieruchomości, czegokolwiek, po prostu to tutaj trzeba by mieć pewną świadomość i rozwagę w tym, co robicie, bo no, to może nie być dla Was mm, korzystne w tym miesiącu. Natomiast jeśli jesteście singlami, no to pojawiają się kwestie oczywiście też poznania kogoś jak najbardziej, ale poznania kogoś, tylko też trzeba uważać, bo tu może być ktoś, kto będzie chciał wykorzystać kogoś na właśnie też na pieniądze, czy po prostu w ogóle, no diabeł jest bardzo sprytny, kusi, więc jakieś pokusy będą, więc tutaj trzeba by też uważać, bo można się w coś uwikłać, czego potem będziecie żałować. Więc jak najbardziej poznanie kogoś jest, ale tak jak mówię, no przy diable zawsze zapala się czerwone światło, bo tutaj są jakieś takie kwestie, no nie do końca jasne, nie do końca, no nie do końca moralne po prostu. Pozdrawiam, cześć.